Ja już o tym robiłem filmik, ale wracam do sprawy po raz kolejny, bo nie mogę wyjść z podziwu. Nie ogarniam tego. Wyjaśnijcie mi proszę, jak, jak można na litość boską czytać tekst z kartki i strzelić, jak to powiedzieli, błąd, gafę. Jak można być dorosłą kobietą, ministrem edukacji, Polką i strzelić taką gafę na forum przed całym światem? Powiedzieć, że obozy w Polsce budowali polscy naziści. Moi drodzy, nie ma takiej możliwości, bo człowiek, który popełni błąd, przejęzyczenie, zwłaszcza w tak ważnej sprawie, to od razu prostuje ten błąd. Przepraszam, chodzi oczywiście o niemieckich nazistów. Bardzo przepraszam za przejęzyczenie. A w tym przypadku tego nie było. Zostało naplute w twarz Polakom. Zostało naplute na groby ludzi, którzy poginęli w tych obozach. Bo nie ma innych słów na to. I za taki błąd, jak to nazywają, ale tak ogromnej wagi międzynarodowej, Polacy oczekują dymisji pani minister oraz przeprosin i sprostowania. I tak jeszcze przy okazji tylko powiem, że pod filmem, który o tym mówiłem wcześniej, są komentarze, które po prostu zaskakują mnie jeszcze bardziej niż to, co powiedziała pani minister. Że moje oburzenie w tej sprawie i oburzenie wielu Polaków to wycie pisowców. Co wy ludzie macie w głowach? Wy nawet nie rozróżniacie prawdy historycznej od przynależności partyjnej.